Przedstawiamy Państwu innowacyjny skrobak BIVO, narzędzie, które odmieni Państwa podejście do czyszczenia delikatnych powierzchni. Idealnie nadaje się do usuwania przypalonych resztek jedzenia, zaschniętych zabrudzeń oraz uciążliwych naklejek z płyt ceramicznych, indukcyjnych, szklanych i wielu innych gładkich powierzchni. Dwustronne ostrza to klucz do sukcesu skrobaka BIVO. Metalowe ostrze ze stali nierdzewnej gwarantuje precyzję i skuteczność na nawet najtrudniejszych zabrudzeniach, podczas gdy plastikowe ostrze jest idealne do codziennego czyszczenia lżejszych zanieczyszczeń. Dzięki temu skrobak można łatwo dostosować do rodzaju czyszczonej powierzchni. Dzięki ergonomicznej, gumowej rączce praca z tym narzędziem jest komfortowa i pewna. Skrobak BIVO jest nie tylko efektywny, ale również bezpieczny. Specjalne nakładki chronią ostrza, zapewniając bezpieczeństwo w użytkowaniu. Zapas ostrzy w zestawie oraz ich prosta wymiana bez dodatkowych narzędzi to dodatkowe atuty, które warto włączyć do swojej oferty. Ten produkt jest skierowany do każdego, kto ceni sobie czystość i łatwość w utrzymaniu powierzchni gładkich. Skrobak BIVO sprawdzi się w rękach zarówno profesjonalistów, jak i osób dbających o domowe wnętrza. Wprowadzenie skrobaka BIVO do swojej oferty to inwestycja, która się zwraca. Zachęcamy do rozważenia tego produktu jako potencjalnego bestsellera, który dzięki doskonałemu stosunkowi jakości do ceny łatwo znajdzie nabywców. Zaproponuj swoim klientom narzędzie, które łączy w sobie innowacyjność, bezpieczeństwo i skuteczność. Skrobak BIVO to produkt z potencjałem na bestseller, który warto wprowadzić do swojej oferty już dziś.